Siemanko, chciałem was zaprosić na mecz Nemesisem, gdzie pokażę wam, gdzie mamy dość mizerny mecz na początku, ale bardzo ciekawy outcome na końcu. Tak, krótkim skrótem, to jest niby mój build na Nemesisie aktualny. Jakby ktoś pytał, i generalnie chciałem was zaprosić na Twitcha i też przypominam, że jutro, jak to, znaczy generalnie jak to dzisiaj oglądacie w poniedziałek, to prawdopodobnie jutro jest P T B o godzinie siedemnastej, więc zapraszam. Będziemy testować pewnie na Twitchu. I właśnie zapraszam was na Twitcha, link w opisie, tu będzie wyświetlał mój nickname. Gramy sporo w D B D i mówię, jutro P T B około siedemnastej, będziemy pewnie testować, wychodzi Wesker, więc w sumie taki drugi Resident Evil Chapter, więc w sumie tak ciekawie, że akurat dzisiaj Nemesis. No i co? Tyle z krótkiego wstępu, zapraszam do meczu. No nic, ale przynajmniej gramy Nemesisem, więc jeżeli wbiję dwójkę, to przynajmniej palety nie będą aż takim dużym problemem. Jak mogło być na normalnym killerze. Mm, tam teraz się zrespił na tym genie. Przerwijmy mu. W sumie jest zamknięty, więc nie wybiegnie mi. Nie jest w stanie mnie ominąć. Tak po prostu. To jest L T wall. Render. Live? Nie. Po prostu zwoltowałem. Okej. O, welcome. Powalmy ją. Kora przyszedł. A my przynajmniej zaczynamy mecz jakkolwiek. I na flotcy. Nie bij mnie z macki, bo chciałem mieć pewność, że ją powalę. A, czy ona właśnie się poddaje? Nie, okej. Już myślałem. A jak ktoś po prostu podszedł i stwierdził, że zrobi sobie cztery procent? A dwójka, zaczynamy grę. Hej, Silver. Bonk. Dobra, Dead Hard. Więc nawet dobrze nie trafiłem. Jak jest?
Aha, i zaczynamy grę. No nie moja wina, że nie się wywaliła. Mm, ale sporo genów na dole. Zrobimy sobie tu przejście. To do toalety było. Jakby była taka potrzeba. Mm, ktoś to jest? Okej. Tam jest jedna osoba. O, urbanowiec. A dwie osoby są. Trzy osoby znaczy. Fuck. Masz ma sprinta z tym urbanem? Cokolwiek masz. Ja cię zarażę. Zombie? Niestety. E, lightweight. Mm, to nie był hit. Skapnijmy. Ale ciężko będzie, mają tempo. Ja The Game akurat nie jestem w stanie jakoś nabrać super wysokiego tempa tak naprawdę. Bo zawsze mam po prostu te palety, które muszę powoli palić. Więc no. A przynajmniej trójkę teraz. To też trochę łatwiej. A, okej. Że po prostu zwoltujesz. Ale w sumie wciskanie W też jest spoko. Wiesz? Właśnie w tym mi pomoże na przykład trójka.
Okej. Ale to nie był hit? Kłóciłbym się, że to nie był hit, ale okej. Od czego są moje zombie? Dlatego, żeby być na mapie. Jakby niby mogą coś zabranić tych survivorów albo ich wygrania z genów, ale nie jest jakieś, wiesz, super. Dość R N G. Tu maska nie mogę zbytnio walnąć, to trzeba zrobię tak. Ale zabija się. Cool. Zombie są dla ozdoby. Kinda true. Kinda true. Jestem w stanie w sumie tak walnąć? Nie. To zablokuje się. Ja myślę, że teraz dla mnie co by było, to po prostu zabić ją. Fajnie by było wygrać teraz graba. Okej, Filip Paleta. Stop mi to. Oj, shit. Myślałem, że to nie przejdzie. A fuck, zrypałem. A myślę, że będę miał jeszcze chwilę. Hat, hat. Ale mi skręcą. Masz desa? Okej, mam szansę jeszcze na dwa flagi. Gen? Skręcają? Zombie w... Nice.
Ale to nie jest tak tragicznie. Co jak co? Zombie M V P. Może nie M V P, ale trochę mnie ratuje. Zostawmy go. Coś do tego, do gena. Ja bo tylko ten gen jest kręcony tak naprawdę. Zbroją się rysował. Znaczy nie widzę, się leczą bardziej. Dobra. Chodź. Chodź, jak się bałem, że to będzie dokręcać. O! A to ciekawe. Zombie powaliło? Tak. Zombie właśnie zrobiło value. Nie mogę mu tego odmówić. Tu zombie. Zajebiście! Ej, dobra, bo zombie robi value. Ten na P? Ta, bez kitu. Dobra, wygram mecz. I tu już zombie jest. Ja pierdzielę. A! Nie, unbreak. Shit. On skoczył? Tak. No nie, no kolejny unbreak. No nie, do pana. Dwa fragi.
Tu greedy? No. Słuchaj, wszystko albo nic. Co, miałem zagrać pod jednego fraga? I i tak mam trzy, lol. Wygońmy ją i pod molly zróbmy. A że dostanie tam do włas, whatever. Siema. No i git. Z I uciekł ten, co wziął The Game'a. No nie mogli. Fuck. I akurat dwa unbreaki. Akurat te dwa unbreaki były slagowane. No nie mogę, nak. Ajajaj. No trudno.